Istnieją książkowe miłości od pierwszego przeczytania, ale nie wszystkie książki zaskarbiają sobie sympatię czytelnika od razu. I o takiej trudnej czytelniczo miłości chciałabym dzisiaj nieco opowiedzieć. Pierwszy raz przeczytałam Dżumę Camus w liceum i nie mogę powiedzieć, że przypadła mi do gustu. Drugi raz przeczytałam ją w zasadzie też będąc w liceum, tylko niejako już po drugiej stronie barykady i dopiero wtedy zachwycił mnie język, którym posługuje się Camus, język, którym opisuje trudne przecież wydarzenia. Ale od początku. Dżuma to powieść paraboliczna, która wydana została w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Parabola to taki utwór, który poza planem dosłownym posiada jeszcze przynajmniej jeden plan metaforyczny i do tego planu metaforycznego czytelnik musi dotrzeć za pośrednictwem interpretacji. Jeśli chodzi o fabułę Dżumy, dotyczy ona epidemii w Oranie, algierskim mieście, które w latach czterdziestych dwudziestego wieku, czyli w czasie trwania akcji powieści, było jedną z francuskich kolonii. Jeśli chodzi o Oran, jest on opisywany jako miasto bez gołębi, drzew i ogrodów, w którym ludzie nudzą się i starają się nabrać przyzwyczajeń, czyli wpadają w swego rodzaju letarg. I z tego letargu wyrywa ich właśnie epidemia dżumy, która zmusza ich dodatkowo do weryfikacji własnych postaw. No i jak nie trudno się domyślić, nie jest to zadanie łatwe, tym bardziej, że dżumy i wojny zastają ludzi zawsze tak samo zaskoczonych. Jakoś sobie jednak z tym zaskoczeniem muszą poradzić. No i dżuma pokazuje różne postawy wobec śmiertelnego zagrożenia. Tutaj można dopatrywać się pewnych podobieństw chociażby z melancholią Larsa von Triera. No i właściwie co człowiek może zrobić w sytuacji, w której się znajduje, w sytuacji absurdalnej? Według Camus może zrobić trzy rzeczy. Może nadać życiu sens, może żyć pomimo braku sensu lub może się poddać. Tak też dzieje się z bohaterami Dżumy, którzy prezentują różne konfiguracje tych właśnie trzech postaw. Nieprzypadkowa jest też sama budowa tekstu i zastosowany przez Camus podział na pięć części. Nawiązuje tym samym Dżuma do klasycznej tragedii greckiej. Zresztą sama choroba, sama dżuma może być rozumiana właśnie jako rodzaj fatum. Zresztą nie tylko fatum, bo dżuma stanowi również metaforę choroby jako takiej, metaforę kataklizmu, wojny, jak również zła tkwiącego w człowieku. A poprzez pandemię COVID dziewiętnaście no, nabiera jeszcze takiego bardzo współczesnego wymiaru. Zresztą jak zauważa Camus, bakcyl dżumy nigdy nie umiera i nie znika. I tak jeśli chodzi o dżumę, to mnie najbardziej interesuje poza treścią język, który Staje się niejako bohaterem samym w sobie. I warto zwrócić uwagę na początku, że w ogóle badacze upatrują w epidemiach jednej z przyczyn zmian, które dokonują się w języku, jednej z przyczyn jego ewolucji, chociaż niekoniecznie w takiej pozytywnej formie, ponieważ jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju epidemie, one przyczyniały się do wyeliminowania języków niszowych w złożonych społecznościach, więc ten język ubożał niestety przez epidemię. Natomiast Camus zwraca uwagę na język w nieco innym kontekście. W kontekście nie jego zmian, tylko jego nieadekwatności, ale czyni to dość subtelnie i na tyle subtelnie, że wielu badaczy w ogóle pomija ten aspekt lub marginalizuje go, a wydaje się on być kluczowy dla znaczenia całego utworu. Mówiąc o języku, warto też zwrócić uwagę na samego narratora. Narrator nie ujawnia się na początku, ale zostawia pewne wskazówki co do swojej tożsamości. Te wskazówki przy pierwszym czytaniu utworu mogą nie być takie jasne i klarowne, natomiast kiedy już wiemy, kto jest narratorem i czytamy Dżumę ponownie, to faktycznie, to faktycznie możemy się zacząć zastanawiać, jak nam to w ogóle umknęło. To, co wiadomo o narratorze właściwie od samego początku, to że stara się być obiektywny i sam o tym mówi. Przytacza zresztą różnego rodzaju fakty, statystyki, chce dokumentować zdarzenia. Nie ma w sobie y, niczego z literata, tylko jest raczej reporterem, historykiem. Poza tym, no jak potem okazuje się, że narratorem jest lekarz Bernard Rieux, no to możemy stwierdzić, że no jest to człowiek jednak nauki, człowiek rozumu, no bo jest lekarzem, a nie właśnie literatem. I ta jego profesja ma też niejako być gwarantem tej obiektywności. Natomiast mamy tutaj do czynienia de facto z pozornym obiektywizmem. No bo nawet jeśli Rieux przytacza poglądy innych bohaterów, nawet jeśli mówi, że nie zgadza się z nimi, to jednak centralną postacią swoich rozważań od samego początku czyni de facto samego siebie. Więc trudno tutaj mówić o jakimkolwiek obiektywizmie. Ale to jeszcze nie koniec komplikacji, bo mamy w utworze do czynienia z drugim narratorem, którym jest Tarrou, i dzięki jego notatkom mamy tutaj do czynienia z, de facto z dwugłosem narracyjnym, co poszerza nam pole widzenia, poszerza nam perspektywę i pozwala przyglądać się różnym sytuacjom, różnym bohaterom właśnie oczami kilku postaci. No ale do czego nas to prowadzi? Prowadzi nas to de facto do namysłu nad tym, co właściwie jest prawdą, gdzie przebiega granica między rzeczywistością a kreacją i czy taką granicę w ogóle da się wytyczyć. Zresztą ta kwestia nieostrych granic dotyczy innych opozycji binarnych obecnych w utworze, poczynając od takiej najprostszej, tej, która jako pierwsza przychodzi nam do głowy, czyli opozycji między dobrem i złem.
I tutaj możemy się zastanawiać, czy w sytuacji granicznej, trudnej, abstrakcyjnej, jaką no bez, bezsprzecznie jest epidemia, czy my w ogóle możemy mówić o tym, co jest dobre, co jest złe, czy da się jednoznacznie ocenić postępowanie, zachowanie, poglądy bohaterów w sytuacji, która no, jest sytuacją trudną i taką, z którą większość z nas nie będzie miała do czynienia na co dzień. A do kwestii adekwatności naszej oceny sytuacji dochodzi jeszcze kwestia adekwatności języka, czyli jak o tym mówić, jak mówić o sytuacji granicznej tak, żeby oddać tę rzeczywistość jak najdokładniej. To jest zresztą też problem, z którym mierzył się chociażby Białoszewski, przygotowując się do stworzenia Pamiętnika z Powstania Warszawskiego, bo on też napotkał trudność w postaci materii języka. Zastanawiał się, jak o sytuacji granicznej, sytuacji abstrakcyjnej mówić w taki sposób, żeby jej nie zaciemnić właśnie poprzez język, żeby jak najdokładniej tę rzeczywistość oddać. Tym bardziej, że trzeba mieć świadomość, że nawet jeśli jeden człowiek opowie drugiemu o swoich doświadczeniach, to ta druga osoba nigdy nie doświadczy ich dokładnie w taki sam sposób, jaki doświadczyła tego osoba opowiadająca. No ale język językiem, a fakty faktami. I w dżumie pojawiają się już sygnały, które wskazują na to właśnie, że to, że my czegoś nie potrafimy nazwać, nie oznacza, że to coś nie istnieje. I czytamy w tekście, to nie kwestia słownika, to kwestia czasu. Mowa tutaj o efektach dżumy, natomiast o zwiększającej się ilości ofiar, które nie znikną tylko dlatego, że my nie potrafimy jakiegoś zjawiska nazwać. Bohaterowie dżumy zresztą stwierdzają to wprost. Nie odgrywa wielkiej roli, czy pan ją nazwie dżumą, czytamy, bo jak przekonuje nas Camus, z faktami trudno po prostu dyskutować, nawet jeśli jednocześnie trudno je oplec w język. Zresztą ten język nie jest przyjacielem nawet ludzi pióra. I mamy tutaj przykład w postaci Granda, który stara się e, napisać powieść, natomiast to jego pisanie powieści ogranicza się właściwie do pierwszego zdania. On napisał około pięćdziesięciu stron, które zawierają tylko i wyłącznie pierwsze zdanie. Całe dnie, całe tygodnie poświęcał jednemu pojedynczemu słowu, w tym czasami spójnikom, które pojawiały się w tym zdaniu, a mimo to nadal to zdanie nie było doskonałe. Te jego słowa wychodziły utykając, więc świadomość językowa czy umiejętności pisarskie także nie gwarantują tego, że dotrzemy do sedna, że znajdziemy odpowiedni wyraz dla tego, co właściwie chcemy przekazać. Tym samym Camus uzasadnia niejako, dlaczego ten język, którym posługuje się Rie, jest pozbawiony nadmiaru artystycznych ozdobników czy stylistycznych wypełniaczy. To właśnie ma gwarantować przejrzystość, ma nie wpływać na fakty i ich nie zaciemniać. Nie oznacza to jednocześnie, że dżuma pozbawiona jest w ogóle środków artystycznego wyrazu, bo mamy chociażby kazania Penlu, które nacechowane są stylizacjami biblijnymi i mowa jest w nich na przykład o aniele dżumy trzymającym w ręku czerwony oszczep wymierzony właśnie w Oran. Takich fragmentów jest jednak zdecydowanie mniej niż tych zwyczajnych opisów, niż zapisów obserwacji. I to też ciekawe, że te obserwacje nie nazywają bezpośrednio emocji. Ale to nie oznacza, że w dżumie tych emocji nie ma. One są, tylko są wyrażone w nieco inny sposób. I tutaj warto przywołać chociażby tę scenę, kiedy żona doktora ma wyjechać do uzdrowiska. Ona się uśmiecha, zapewnia, że wszystko jest w porządku, mimo że jej stan zdrowia na to nie wskazuje. Jeśli chodzi o samą scenę pożegnania, to te słowa wypowiadane są w pośpiechu. Ona się odwraca plecami do doktora, bo nie chce, żeby Rieux widział jej łzy. Zapewnia, że będzie dobrze, więc mamy tutaj do czynienia z ucieczką de facto od emocji, ze skupieniem się na szczegółach, ale odwracaniem wzroku od globalnego problemu, którym w tym wypadku będzie chociażby strach, samotność, jakieś obawy, w tym obawa przed śmiercią. Zresztą tą niemożliwość porozumienia się bohaterów widać w kolejnej scenie, kiedy doktor jest już na peronie, a jego żona pozostaje w pociągu i kiedy on mówi do niej, że ma na siebie uważać, ale ona nie słyszy jego słów, bo dzieli ich szyba. I jeżeli chodzi o bohaterów dżumy, to oni często są tak jakby przedzieleni szybą, co oznacza, że słowa stają się pewnego rodzaju barierą, zacierają to, co chcemy tak naprawdę powiedzieć, uniemożliwiają pełną komunikację. Co jest oczywiście pewnym paradoksem. Zresztą tych paradoksów jest więcej i one obecne są nieraz w samej strukturze zdań, w ich budowie, w wieloznaczności słów. I tutaj pozwolę sobie przytoczyć pewien fragment, który doskonale to obrazuje. Czytamy w dżumie. Tramwaje są teraz jedynym środkiem komunikacji i posuwają się z trudem. Stopnie i barierki trzeszczą z przeciążenia. Rzecz ciekawa jednak, wszyscy jadący w miarę możliwości odwracają się od siebie plecami, żeby uniknąć wzajemnego zarażenia. Na przystankach tramwaj wyrzuca ładunek mężczyzn i kobiet spieszących, żeby znaleźć się wreszcie daleko od innych. Widzimy zatem, jak użycie słowa komunikacja w różnych znaczeniach nadaje temu fragmentowi de facto ironiczny charakter. Warto zauważyć przy tym, że Camus posługuje się dość prostą leksyką, ten język nie jest jakiś szalenie wyszukany. Zresztą nie dziwi to, ponieważ Camus był przekonany, że źródłem nieszczęść ludzkich jest właśnie niejasny język. Ale co ciekawe, mamy jednocześnie do czynienia z wysokim stopniem retoryczności tekstu, także wiele fragmentów dżumy można potraktować jako swoistego rodzaju sentencje. Nie jest to jednak dziwne, jeśli wziąć pod uwagę to, że dżuma jest w końcu przypowieścią. I to przypowieścią, którą nie trudno jest zinterpretować chociażby z tego względu, że sam Camus dostarcza czytelnikowi istotnego klucza interpretacyjnego, a czyni to odwołując się do twórczości Daniela Defoe.
Czyni to na dwa sposoby. Po pierwsze, możemy się dopatrywać w dżumie pewnych nawiązań do dziennika Roku Zarazy, który wydany został w tysiąc siedemset dwudziestym drugim roku. Mamy w dzienniku Roku Zarazy podobny zabieg narracyjny, czyli do czynienia z narratorem, który nie ujawnia się do końca, a jedynie na końcu podaje swoje inicjały. Natomiast drugą wskazówką jest cytat z Robinsona Crusoe, który jest mottem dżumy i sprowadza się do przekonania, że jeden rodzaj pozbawienia wolności jest reprezentowany de facto przez inny rodzaj. I tutaj poza tymi wspomnianymi już przeze mnie na początku możliwymi interpretacjami czy analogiami, możemy także upatrywać uwięzienia w mieście, uwięzienia w Oranie jako metafory uwięzienia w świecie, którego nie potrafimy zrozumieć. A nie potrafimy tego dokonać przez język właśnie, bo język jest niedokładny i zawsze nieodpowiedni. A my jako ludzie musimy się pogodzić z niezdolnością do wyrażania za jego pośrednictwem znaczenia, bo musimy mieć świadomość, że słowa często definiowane są w sposób subiektywny i my tego na co dzień w takich zwyczajnych sytuacjach komunikacyjnych nie sprawdzamy, nie pytamy, co rozumiesz pod pojęciem wolności, co rozumiesz pod pojęciem miłości, czym dla ciebie jest szczęście, tylko zakładamy, że inni użytkownicy języka definiują czy rozumieją podobne słowa w ten sam sposób co my. Jednak wydaje się, że samo skupienie się na faktach to też nie jest żadne rozwiązanie, bo oczywiście my, czytając Dżumę, możemy skupić się na datach, które się pojawiają, możemy skupić się na statystykach, na liczbach, które przytacza narrator, jeśli chodzi o ilość pojawiających się najpierw szczurów, potem jeśli chodzi o ilość ofiar, które podawane są najpierw z częstotliwością kolejnych dni, potem tygodni, czy też w ogóle w takiej ogólnej perspektywie. I muszę przyznać, że w pewnym momencie ja też się dałam złapać na ten haczyk i zaczęłam sobie przeliczać różne rzeczy. Nawet się zastanawiałam, czy nie można by było tych danych w jakiś sensowny sposób przedstawić na wykresie. Pomyślałam sobie wręcz, że ciekawym zabiegiem byłoby, gdyby na przykład ta ilość pojawiających się szczurów układała się w wykres, który kształtem przypomina szczura. No niestety tej hipotezy nie udało mi się potwierdzić, ale może to i dobrze, bo to zwraca uwagę na to, że my zaczynamy skupiać uwagę na bardzo drobnych szczegółach, co tak naprawdę nie jest istotne, bo istotny jest globalny problem i to, jak sobie z tym problemem poradzić. Zresztą ta nieumiejętność radzenia sobie z konsekwencjami dżumy, z wszystkimi okolicznościami, które jej towarzyszą, widoczna jest w tekście. Bohaterowie nie dowierzają, umniejszają temu, co się dzieje, starają się intelektualizować to, czego doświadczają, albo ironizują, byleby tylko odsunąć od siebie problem, byle tylko zdystansować się od niego i nie musieć przeżywać. Nie musieć dzielić się swoimi przeżyciami, nie musieć szukać adekwatnego języka. No i tutaj wracamy do głównego problemu, bo Camus daje nam do zrozumienia, że język jest tak samo rozległy, tak samo tajemniczy i niedostępny jak wszechświat w ogóle.
I tak samo niezbadany, ale mimo to musimy próbować tworzyć za jego pomocą powiązania między ludźmi, musimy tworzyć relacje, wchodzić w nie. No i oczywiście możemy powiedzieć, że słowa są w stanie chłostać, mogą być jak węże albo jak niektóre dolegliwości, mogą męczyć, ale też mogą koić, a porozumienie jest krokiem ku miłości. Miłości, bez której świat jest martwym światem według Camus.